Hej kochani, witam Was na kanale Kate Witch Tarot. Czytanie dla wszystkich zodiakalnych raków, czytanie na lipiec. Wiecie, że czytanie tarota nie musi być rezonujące z każdą osobą, więc jakby zawsze na wstępie to podkreślam. No i w tych miesięcznych czytaniach zawsze zapraszam te nowe osoby, które dzisiaj być może tutaj zajrzały lub te, które powracają po raz kolejny, a jeszcze nie zrobiły subskrypcji, więc z góry Wam za to bardzo dziękuję. Pierwsza karta, czyli ta główna energia na ten miesiąc lipiec, moi drodzy. Mamy trójkę buław, fajna energia. Tutaj jest jakaś brama, przez którą chcecie przejść. To są cele, które sobie wyznaczycie tutaj w tym miesiącu, czyli chcę i idę, chcę i działam. No, coś nowego, coś, co Was tutaj naprawdę ekscytuje, chcecie się z tym zmierzyć. Bardzo fajna, bardzo ambitna karta, często postrzegana jako mag i rydwan razem, więc tutaj faktycznie nowy jakiś rozdział, w który wkraczacie, ale tylko dlatego, że wy chcecie, że wy jesteście na to gotowi, że wy już o tym myśleliście, teraz jest czas na realizację, więc bardzo fajna energia. Teraz karta przeszkód, która się pokazuje tutaj dla Was i może jakby pokazać też przeszkody, które napotkacie, ale nie musicie, bo to nie jest tak, że każdy z Was teraz stanie przed też jakimiś przeszkodami. Tu w tej karcie macie trzy monety. Wydaje mi się, że tak najbardziej to, co dla mnie robi sens, to to, że chcecie coś robić w pojedynkę, czyli bardzo ambitnie, a zyskać może ten wasz projekt na tym, kiedy wy tutaj się będziecie, nie wiem, konsultować z kimś, być może jakby to wsparcie w ludziach tutaj, żebyście tego nie odrzucali tylko dlatego, że chcecie być dumni później sami, że sami tego dokonaliście. Brak współpracy może być tą przeszkodą. Ja bym powiedziała, że jeszcze zbyt duże ambicje mogą tu się nam też pokazywać. Może strategia, którą też tu trzeba opracować, no ta praca zespołowa, tak najbardziej chyba na pierwszy rzut oka, którą zauważyłam i według mnie może to być coś tego typu. Współpraca, tak, no powiedzmy. Teraz karta, która przechodzi do przeszłości. Mamy pazia kielichów, on jest odwrócony, więc zdecydowanie tutaj przechodzi do przeszłości jakaś nieśmiałość, niezdecydowanie, osoba, która, ja bym powiedziała, jest zbyt naiwna, troszeczkę nadmiernie przewrażliwiona, więc to wszystko tutaj przechodzi do przeszłości i teraz karta, która jest w głowie tego czytania, to są wasze myśli tutaj pokazane w tej karcie. Mamy dziewiątkę mieczy, więc zwracajcie uwagę, no faktycznie to jest karta myśli, to jest karta właśnie głowy, no chociaż i tak tutaj w tym czytaniu właśnie to tak powinno być pokazane. Nakręcanie się takie troszeczkę sztuczne, jakimś z góry zakładaniem, że coś mi nie wyjdzie, coś nie wypali, nie jestem na to zbyt silny czy silna, nie poradzę sobie z tym, a w ogóle to co mnie czeka i jak ja nawet spróbuję, więc tutaj jakby jest dużo takiego przekonania, ruszenia po coś, ale jak przychodzą takie momenty, kiedy, nie wiem, nie macie co ze sobą zrobić, albo nie wiem, wieczorami właśnie idziecie spać, to te myśli będą was się tutaj kotłowały wręcz i nie pozwalały wam na to, żebyście mogli odreagować w nocy jako sen, czyli przyjąć ten relaks, który wam się należy, do tego, żebyście mogli to znowu kontynuować na następny dzień. Więc zwracajcie uwagę, ja nie mówię, że ta karta będzie wam towarzyszyła każdej nocy w tym miesiącu, ale mogą być takie momenty, że ten stres będzie, czy coś was będzie po prostu przerastało i nie będziecie wstawali wypoczęci o poranku tylko dlatego, że no, to wam nie pozwoli na taki spokojny sen. Teraz karta podstawy tego czytania. Mamy szóstkę kielichów, bardzo fajna energia. To jest przyjaźń, to jest harmonia, to są osoby, które budują szczęście i chcą takim szczęściem się otaczać, więc bardzo dobra, pozytywna karta. Ja bym powiedziała, że albo wy, albo ktoś wam złoży ofertę taką bezinteresowną, jakby dając już z góry kredyt zaufania, bez jakichś oczekiwań, ok? Tutaj jakby nawet czy to wyjdzie, czy nie wyjdzie, tutaj ktoś chce no właśnie taką harmonijną atmosferę czy w tym swoim otoczeniu stworzyć, czy po prostu znajdować się w takim otoczeniu, żeby nie było takich spięć, żeby tutaj było wszystko tak jak, no, otaczać się po prostu czymś takim i nawzajem jakby ta komunikacja, te kontakty były takie właśnie no, życzliwe, jakbyśmy na to nie patrzyli. Przyjaźń z przeszłości może tutaj też się pokazać w tym miesiącu, może ktoś do Was powrócić, Wy do kogoś powrócicie, ktoś Wam poda rękę, pomoże, bo to jest też karta pomocy.
No bardzo dobra, fajna, pozytywna energia współpracy, ja bym takiej opartej na właśnie życzliwości, no. Czyli to jest to, co chcecie budować, czyli takie właśnie otoczenie, takiego właśnie no, takiego otoczenia, które sprawia przyjemność, po prostu nawet nie musi od razu przynosić, że tak powiem, bogactwa, tak, tylko to właśnie takie wewnętrzne bogactwo tutaj już będzie Was bardzo no, przyjemnie nakręcało. Teraz karta najbliższej przyszłości, karta diabełka, no to tutaj troszeczkę ostrożności trzeba zawsze, przynajmniej tak wszystkie źródła podają, żeby no, w momencie, kiedy karta diabła wypada, no to możecie mieć do czynienia z jakimiś osobami, które właśnie nie będą do końca bezinteresowne, które będą wszystko robiły, żeby was oczarować, żeby was tutaj w jakiś sposób złapać na jakiś haczyk i później na tym haczyku was trzymać najdłużej, jak się to tylko uda. Tu są wszelkiego rodzaju obsesje, więc to mogą być nasze własne i one też mogą nas właśnie złapać taką pułapkę, z której nie możemy się sami uwolnić, bo od zawsze na przykład o tym myśleliśmy, a teraz może przyjść taka okazja, kiedy albo ktoś nam to zaproponuje, poda na tacy, albo my sami będziemy mieli szansę na to, żebyśmy mogli w końcu no, to osiągnąć, tak, to posiadać. To jest posiadanie takie silne. Więc zwracajcie uwagę, co jest w tej karcie tak naprawdę. Czy to jesteście wy sami, czy to są inne osoby, które się tutaj pokażą, czy jeszcze jakieś tematy, które w jakiś sposób no, potrafią was kontrolować, czyli no, na jakieś, nie wiem, nawet nawyki takie, które według nas samych nie muszą być aż takie niebezpieczne dla nas, ale no, dla osób, które z otoczenia na to patrzą, może to zupełnie inaczej wyglądać. Także tutaj jest tego typu energia, ale może być coś bardzo lukratywnego, ja bym powiedziała, coś takiego, wiecie, co szaleństwo takie, które może, nie wiem, wam towarzyszyć na przykład przez ten miesiąc i sprawić dużo przyjemności, a bo wiecie, że na przykład ten miesiąc jest tylko i możecie sobie na coś takiego pozwolić, bo później z powrotem jest powrót do szarej rzeczywistości, więc no, tak jak mówię, każdy tutaj ma swoje jakieś przeznaczenie.
Karta lęków, obaw, no mamy odwróconą kartę 10 kielichów, więc nie wiem, albo jakaś szczęśliwa rodzina, czy szczęśliwe partnerstwo, czy miłość taka, która może stworzyć taką rodzinę. Według mnie jakieś szczęście ogólnie, tak, czegokolwiek by to nie dotyczyło, to szczęście może w jakiś sposób okazać się lękiem i obawą, czy zostanie uzyskane, czy zostanie zrealizowane, czy w ogóle kiedyś dostaniecie, czy na to zasługujecie i tak dalej. Więc tutaj jest troszeczkę tego typu energii. Ogólnie szczęście, które się pokazuje w tej karcie. Pełnia emocjonalnej takiej równowagi też mi się tutaj zawsze pokazuje. Teraz karta, która ma powiedzieć, jak Was będzie postrzegało Wasze otoczenie tutaj w tym miesiącu lipcu. No i mamy osobę, która jest kimś takim, kto jakby pierwszy nie dostrzega nic innego dookoła siebie, tylko jakby same rzeczy, które nie wiem, albo się nie opłacają, albo nie chcecie po nie sięgnąć, albo nie wiem, takie stanęliśmy w miejscu i już nic mnie dobrego w tym życiu nie czeka, więc te lęki, obawy troszeczkę są związane z tą kartą. Może być tak, że tutaj będziecie wpadali lub już wpadliście w pewnym momencie w taką energię i tak właśnie to wasze otoczenie was widzi, że wy tak nie cieszycie się życiem, nie cieszycie się tym, co macie, tylko jakby z góry zakładacie, że to jest takie izolowanie, nie wiecie, co robić dalej, takie myślenie, przemyślanie, czy mi się to opłaca, czy ja powinienem, czy powinnam spróbować. Przez to, że właśnie w taką negatywną energię momentami wpadacie, to nie dostrzegacie tego, co jest dookoła was i tutaj nawet ktoś może obok was już wam coś proponować, co będzie już wprowadzić w jakieś jakby ożywienie w to wasze życie, ale wy, no jakby ciężko wam wyjść z tej energii, troszeczkę takiego niedowierzania i kalkulowania, bym powiedziała, może takiego nadmiernego, no troszeczkę taka negatywna tutaj się energia mi pokazuje, takiej osoby, która z góry zakłada, czyli tutaj to jest też tego typu energia, że jakby te myśli nas przerastają i tak albo dopadają nas w pewnych momentach. Dwie karty rezultatu. Pierwsza to, co Wam pomoże, czyli nie trać nadziei. I tutaj to się też bardzo ładnie z tą czwórką kielichów pokrywa. Nie trać nadziei, nie zakładaj z góry, że coś jest nierealne, bo być może po prostu ten czas nie będzie aż tak sprzyjał na to, żeby to zrealizować. Ja bym powiedziała, że jeśli dostaliście tutaj tą ofertę, może być tak, że Tak jak bardzo Was to podkręcało na początku, przyjdzie moment, że jakby zejdziecie na ziemię i zaczniecie myśleć o tym, że jednak trzeba to odpuścić, zostawić. No i to może być to też bardzo prawdopodobne. W każdym razie nie trać nadziei, że tutaj no, w końcu tą gwiazdkę sięgniesz. Druga karta, czyli ten rezultat i ten końcowy, to co jakby powinno tutaj się zarysować tak końcowo w tym miesiącu. Wiecie, no obie karty macie takiego zrezygnowania. Ja bym powiedziała, że być może ja powiem Wam dwie opcje. Pierwsze, ja powiem tak, że nie poczujecie się gotowi na to, żeby tutaj sięgnąć po tą gwiazdkę, na to, żeby być do końca pewną osobą, że chcielibyście po to sięgnąć, że to się Wam należy. Wydaje mi się, że tutaj druga rzecz to będzie taka, że Wy po prostu zrzekacie się jakiegoś tytułu, jakiegoś miejsca, jakiejś pozycji, czegokolwiek na cześć innej osoby, która według Was prawdopodobnie bardziej, której się bardziej to należy, więc myślę, że tu jest takie bardzo podejście rozsądne, chyba przez to takie właśnie myślenie, albo się nie czujecie po prostu zbyt pewni jeszcze na ten obecny moment, żeby tutaj w to wejść. Cokolwiek to jest, bo mi się tutaj ta miłość też u Was pokazała, bo te sześć kielichów mówią o jakiejś takiej właśnie duszy, jak to się mówi, dwa płomienie, dwie dusze, tak, które są sobie bardzo bliskie i być może się kiedyś rozeszły ich drogi, a teraz być może na nowo się one mogą zejść, ale z jakiegoś powodu Wy troszeczkę tutaj możecie podupadać w taką energię, że jeszcze potrzebujecie więcej czasu na to, żeby się jakby pozbyć wszelkich no, takich niedomówień, ja bym powiedziała, takiego, wiecie, jeszcze niepełności tych 100%, żeby tutaj wiedzieć, że to jest właśnie to i ja już to mam, posiadam, zdobyłem, zdobyłam i teraz już z pełną odpowiedzialnością i z pełnym takim, wiecie, poczuciem, że to jest wasze i na to sobie no, tak uczciwie zapracowaliście, czy uczciwie własnymi siłami to zdobyliście. A może tutaj troszeczkę to ego, czy taki honor może wam na coś nie będzie pozwalał, ale no Być może tak tutaj w tym rezultacie to mi się też tak pokazuje. Dodatkowa karta dla Was, moi drodzy, dziesiątka buław, czyli ona właśnie mówi, że ten etap Wy cały czas tutaj jeszcze chcecie zakończyć. Jeszcze tu troszkę brakuje. To jest na pewno karta, która mówi, że no jeszcze chwila i to macie za sobą, więc jakby się nie poddajecie w tej karcie, cały czas ambitnie do przodu, mimo że już macie dość, mimo że już chcecie tam dojść i to zakończyć, jednak jeszcze troszeczkę nam tutaj brakuje, więc dobra, fajna energia, być może już taka, która dzięki niej uwolnicie się z czegoś, z czym chcecie się już uporać na 100%, nie tak na 90%, ok? Żebyście wiedzieli, że coś doprowadziliście do końca i możecie teraz tak z czystym sumieniem iść dalej. Także bardzo współpracuje mi ta karta z tą kartą głównej energii, czyli te trzy buławy. Wchodzę w coś, to jest nowy jakiś rozdział i cokolwiek to by było, pamiętajcie, bo to już jest indywidualnie dla każdej osoby, ale w coś weszliście, z czymś się zmierzyliście i ten etap jest tutaj pokazany, który się właśnie kończy, czyli no daliście radę, to jest bardzo tutaj faktycznie pokazane. Niełatwo, no bo tu widać, że nazbieraliście troszeczkę tych doświadczeń tutaj po drodze, ale jakby myślę, że z pełną satysfakcją i ciężarem być może też jednak sobie poradziliście i możecie sobie naprawdę pogratulować tutaj dojścia na ten szczyt, tam gdzie chcieliście dojść. Znaki zodiaku, które Wam się pokazały, koziorożec i wodnik przede wszystkim, ale to nie znaczy, że te znaki muszą być najistotniejsze, jeśli w ogóle. Także wszystkiego dobrego, ściskam, pozdrawiam i do usłyszenia.